Jak weźmiesz 3 dni urlopu od 27, to masz aż 10 dni wolnego. Najdłuższy weekend filmowo-serialowy tylko na Antena HD. 27. Columbo. Wściekła pięść. 28. Łowcy skarbów. Droga Smoka. 29. Król Węży.
Uciekajcie.
Ip Man. Decydująca walka. 30. Gdybym był bogaty. Polowanie. Pierwszego. Hadik. Król Huzarów. Makkanik. Drugiego. Rekin Mutant. Trzeciego. CK Dezerterzy. Najdłuższy weekend filmowo-serialowy tylko na Antena HD.
Szybki jak przeciąg.
Czwartek o 22. To czas na
Masz branie.
najlepsze kabaretowe szaleństwo.
Mnie szturchał szczepionka.
Śmiech, dowcipy i niezapomniane skecze.
Nie, jak lodówka, orzeł, Polska.
Czwartkowe szaleństwo kabaretowe. Nowe odcinki.
To jest super pomysł.
W każdy czwartek o 22 na Antena HD. W 77 TV zobaczycie najciekawsze, najzabawniejsze i najstraszniejsze przypadki z życia. Tego nie możesz przegapić. 77 TV. Nowe odcinki. W każdy piątek o 22 na Antena HD. Przed 22 wejdź do świata ekstra. Przygotuj się na prawdziwą dawkę adrenaliny i wzruszeń. Rewelacyjne filmy przed 22 ekstra. Podwójna dawka filmów. Od poniedziałku do środy przed 22. Tylko na Antena HD. Antena HD. Telewizja dostępna jest w całej Polsce.
Bo blisko jest, bo owoce i warzywa świeże tu są, bo wszystko jest, czego potrzeba mi, bo wybór pyszności, których pragniesz dziś, bo Biedronka jest tam, gdzie chcesz, bo ceny niskie są i dobrze to wiesz, bo jest, gdy chcę przyjść troskę swą, a poza tym bardzo lubię ją. Idę, idę do Biedronki, idę, idę, Do Biedronki idę!
Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź Nurofen Express Forte, który uwalnia się już po minucie i działa aż do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Myślę sobie, że
Przy zerze w plenerze aż miło.
Musi minąć.
Malinasz z trawą cytrynową, miętaż z bergamotką, a jak kto woli, lemoniasz z nutą coli. Żywiec. Chce się ży.
Nasze 1,5% to stała gotowość do niesienia nagłej i szybkiej pomocy. Nasze 1,5% to także najnowocześniejsze rozwiązania ratujące zdrowie i życie. A my to potrafimy robić. Płać nam swoje 1,5%. Siema, Jurek Owsiak.
Wszystko ciągle w pośpiechu. Nawet mój chomik biegnie i biegnie. Każdy potrzebuje chwili wytchnienia i relaksu. Nie pędź tak. Weź Curly. Daj na luz. Znakomite połączenie smaku orzecha z delikatną chrupkością. Curly. Daj na luz. Od Lorenz.
Setki godzin treningu siły i szybkości, a największym przeciwnikiem bywa nagły ból. Wtedy natychmiast wzywam Ibuprom RR Max. To siła Ibupromu Max w szybkiej tabletce. Ostry ból to żaden przeciwnik. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Mistrz walki z bólem.
Więcej siły przeciw bólowi? Ibuprom RR Max w dużym opakowaniu. Teraz oszczędzisz nawet 33%.
Letnie superhity w niskich cenach. Dwie poduszki na krzesła tarasowe za niewiarygodne 15 zł. Zestaw kieliszków lub szklanek już od 20 zł i dużo więcej hitów cenowych.
Sprawdź w swoim Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Super oferty na piwa. Na przykład do niedzieli. Piwa w butelkach bezzwrotnych wybranych marek 12 plus 12 gratis. Tak, do niedzieli 12 piw gratis. I to dobry powód, by iść do Biedronki.
Mamo, zakręćmy Oreo. Krem po lewej, ty decydujesz, co my założymy. Krem po prawej, my zadecydujemy, co ty założysz.
W porządku? Wszyscy się zgadzamy?
Oreo. Daj się zakręcić.
Samolot odnaleziono latem w okolicach szczytu Mount Whitney. Topniejący śnieg.